Witam Was tutaj e, bardzo serdecznie. E, Dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam, jak doładować e, R P e, Riot Points e, do swojego konta w League of Legends. E, Tak więc teraz przechodzimy do rzeczy. Jesteśmy tutaj na tym koncie, nie? I w ogóle wchodzimy w ten skarbiec. E, Tam doładuj R P, nie? Czekamy milion godzin. A więc teraz tutaj mamy właśnie dodać R P. Można tutaj dodać w różny sposób. Tutaj mamy przez kartę kredytową, PayPlay, PaySafeCard, Mobile Payment i tak dalej. Możecie zobaczyć. Y, Ja Wam polecam najbardziej, najbardziej PaySafeCard, jeżeli chcecie sobie sami kupić. Y, A jeżeli chcecie, żeby wasi rodzi- żeby nie chodzić do sklepu i w ogóle, żeby wasi rodzice czy opiekun y, was, wam zapłacił za to, to możecie tutaj kartą kredytową. Y, Ja Wam pokażę, jak robić tutaj pay, przez PaySafeCard. Chociaż nie, nie zawsze, zawsze robię PaySafeCard, więc ja to polecam najbardziej. E, więc tak, e, możemy tutaj po prostu, nie wiem, jak przy- przedkupimy za dwadzieścia złotych, nie? No to klikamy tutaj za dwadzieścia złotych. Tutaj jest, e, czekajcie, o, dobra, tutaj, tutaj trzeba wpisać te numerki, które macie na Paragonie. E, Te PaySafeCard można kupić w jakimś sklepie monopolowym, ale najczęściej w jakichś małych kioskach. E, Tutaj możecie właśnie sobie ten, wpisać ten kod. E, Tutaj musicie kliknąć tak, akceptuję i płatność, nie? I tutaj musi, tutaj wam się pojawi taki Teemo yy, ze skórką. Yy, I wtedy ty R P doładuje się na wasze, na wasze konto. Tutaj nic nie musicie innego robić, tylko właśnie te dwie rzeczy, tutaj wpisać ten kod i w ogóle. Yy, jeżeli kupicie R P za pięćdziesiąt złotych, o Jezu, będziemy się znowu się ładować. Czekajcie. Dobra, mam jakiś internet z dupy. Yy, dobra, nieważne. Jak kupicie za yy, na przykład yy, trzydzieści złotych, bo tak mo- czasem może być, yy, możecie sobie kupić takie, możecie sobie kupić, yy, żeby, fe, sorry, sorry, mi się już język plącze. Yy, musicie ładować jeden raz za dwadzieścia i jeden raz za dziesięć, wtedy wam się doładuje yy, no tyle ile, ile, tyle ile R P, tylko że lepiej się opłaca kupować pięćdziesiąt już, jak chcecie kupić sobie. Tak więc dziękuję za oglądanie. Yy, Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, bo jestem niepopularnym yy, nie youtuberem. <clears throat> Więc dobra, mam nadzieję, że wam pomogłem. Do zobaczenia, cześć.